Cześć Wam, witam Was w kolejnym filmie i witam się z Wami z Dominikany. Dzisiaj mój pierwszy dzień, pierwsza wycieczka, jedziemy na przepiękną wyspę, więc pokażę Wam więcej później, bo troszkę jest rozgardiaż w autokarze, więc widzimy się już na miejscu. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak tam będzie. Podobno jest to rajska plaża. Zobaczmy, czy rzeczywiście, czy nie będzie tłoku. Się nagrywa i czy widać, bo jest tak słonecznie, ale chciałam Wam pokazać moje towarzyszki podróży.
Razie ja nie wiem.
My mother, my sister. Jesteśmy razem i teraz czekamy na łódkę i będziemy płynąć. A tutaj proszę, moja siostra nagrywa swojego pierwszego w życiu vloga.
Pierwszego. Nie wiem, czy to wyjdzie, ale dobra. Ale to się przekonamy, będą takie cięcia, bo nagrywam tym gimbalem, czy jak się to nazywa. I ja nie wiem, to jakieś tak, jakbym płynęła na fali z tym.
<laughs> Także słuchajcie, trzymajcie kciuki, trzymamy kciuki za nagrywanie jej pierwszego vloga. Założone, słuchajcie, kapoki. Jesteśmy bezpieczne, proszę bardzo. Znalazłaś tę gumkę? Znalazłaś do włosów. I możemy już płynąć. Jest tak ciepło, posmarowałyśmy się od stóp do głów po prostu 50 i mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów, bo już wczoraj moja mama sobie przypiekła plecuszki. I ja również, ponieważ mnie źle posmarowała. Wiecie, jak mnie posmarowała, wzięła tak ręką i tylko tak i wszędzie indziej po prostu.
Delikatnie miało być.
I wszędzie indziej po prostu jestem jak rak. Z tyłu, a na szczęście mnie nie boli, więc dzisiaj mam nadzieję, że teraz, słuchaj, że mnie posmarowałaś lepiej.
Teraz tak.
Dokładniej.
Dokładnie. Tak, okej było.
Sprawdzimy to, słuchajcie, wieczorem. Tak, tak, no tak. I taką po prostu taką mam tęczę, tylko nieopaloną, a resztę po prostu jest rak. No więc dobra, płyniemy, mega się cieszę. Słuchajcie, przyjechałyśmy specjalnie tutaj, tu jest jakiś taki basen, gdzie jest płytka woda i dużo osób już jest w wodzie i jest podobno bardzo zimno. Ale to nic, i tak wchodzę, bo nie chcę tutaj czekać, się sama z Nati na łódce, ale podobno jest mega zimno, bo ludzie tutaj właśnie panikowali, że jest tak zimno, jak w morzu w Polsce, więc sprawdźmy to.
Nie w Polsce, tylko przy hotelu. Zimne?
Powiem Ci, że chyba to w Polsce to chyba dobrze usłyszałam. O nie!
Aż taka?
Max zimno!
Powiem Wam, że naprawdę jest przepięknie i tak właśnie przed chwilą rozmawiałyśmy z Nat, że gdybyśmy mieli tak pod hotelem, to by było naprawdę super, bo ja szczerze mówiąc spodziewałam się właśnie takiej Dominikany, no ale jest trochę inaczej, później Wam pokażę, jak wygląda nasz hotel, bo to jest taki typowy moloch all inclusive. Na zdjęciach wyglądało to troszkę inaczej, ale też nie miałyśmy za dużo czasu, żeby też się rozeznać, plus nie miałyśmy za dużego już wyboru, bo w zasadzie kupiłyśmy te wakacje na ostatnią chwilę. No i teraz właśnie przypłynęłyśmy tutaj motorówką i serio, jest po prostu tak pięknie. Dokładnie tak, jak myślałam, że będzie pod naszym hotelem. Takim lasem, w którym są same palmy, więc tak pięknie wygląda. Przyznam szczerze, że chyba jeszcze w takim nie byłam. Przepięknie i po prostu te odgłosy zwierząt, ptaków są rewelacyjne. Mam nadzieję, że coś będziecie słyszeć. To wygląda tak bosko. Ja szczerze mówiąc, jak tylko widzę palmy, to czuję, że odpoczywam. Po prostu to daje mi takie ukojenie i zawsze kojarzy mi się z najlepszymi <laughs> wakacjami, więc mnie dużo do szczęścia nie trzeba. Jak jest palma, to już jestem szczęśliwa. Lokalny targ, już jestem naprawdę mega zmęczona. Mam tak po prostu uklejone całe ciało, włosy i wszystko w koszulę, że mam ochotę tylko się wykąpać i coś zjeść. No ale jesteśmy na takiej wspólnej wycieczce, więc musimy się dostosować do grupy, więc idziemy na ten targ i później mam nadzieję, że szybko przyjedziemy do domu, ale tutaj chcą spędzić 40 aż minut, więc to bardzo, bardzo długo. W ogóle czuję, że też troszeczkę się podpiekłam, mimo że cały czas się dosmarowywałam 50, a w pewnym momencie nawet co 15 minut, bo czułam, że po prostu to słońce mocno daje, więc słuchajcie, trzymajcie kciuki, żebym jakoś wyglądała, żebym po prostu nie przyszła do łazienki, bo w łazience zawsze widać najlepiej, żebym nie przyszła i żebym nie zobaczyła po prostu raka piekącego.
Mama Juana. Czekolada.
Bardzo gęsta, więc... Aha, myślałam, że to do mnie cheers.
Ale gęsty strasznie.
Smakuje trochę jak alkohol, ale to nie alkohol.
To nie alkohol.
Ale nie smakuje mi. <laughs>
Mama Juana Mama, Dominican aphrodisiac. Yes.
To jest mama Juana. Smakuje jak czerwone wino słodkie. Całkiem niezłe. Chociaż w sumie nie wiem, jak to smakuje, bo czuję bardziej tą czekoladę teraz. I tak w ustach.
Ale ogólnie smaczne.
Ale jest spoko. Zdrówko wasze. I zakupy?
Bardziej podoba.
Co kupujesz?
Magnesy.
O, ładny.
No.
Właśnie ja powiedziałam mamie, że ładniejszy jest ten niż pokaż ten, który wybierałaś. Mi się bardziej podoba z samochodem.
Bardzo ładny.
A taki wybrałam, dostałam kurde laleczkę.
Nie no. Dlaczego dla mnie? Ty świnio! Ej, patrz, co ona mi kupiła.
Jaki duży.
Nie chcesz? Jezus, mamo!
Wpadłam na porąbany pomysł, bo jeszcze przed chwilą mówiłam, że jestem zmęczona.
Masz to.
W tym?
Tutaj zrób, bo to mało musisz dać.
O, okej, dobra. I idziemy na kolację, ale dopiero o 21:00, a jest godzina 19:30 i trochę było czasu. I stwierdziłam, że zrobię sobie henną piegi. Mam czarną hennę, dlatego że Nati taką wzięła. A moja znajoma powiedziała mi, że brązową w ogóle to się nie trzyma i się trzymało tylko jeden dzień chyba.
Tak, i mnie się trzymało tak samo.
I powiedziała, aha, i powiedziała, żeby robić właśnie, żeby zostawić to na godzinę, więc słuchajcie.
Jeden, dwa dni. Jezus, to jesteś odważna. Mniejsze. Jezus, mniejsze. To ogromne to masz.
<laughs> Czekaj. Ale jak to się zmyje, to to będzie brązowe, nie? Czy rude?
Rude. Znaczy nie wiem, ogólnie na rzęsach mam czarne, nie?
Natalia, gdzie to powinnam dać te piegi jeszcze?
Ja już bym nie robiła więcej. To może daj sobie na przykład tu gdzieś może nad ustami, gdzieś tak nieregularnie już tutaj, tak tutaj na przykład, tu jest ładnie, jak ktoś ma takie, wiesz, takie że na ustach na przykład mi się podoba, jak coś tutaj. I czasami takie wychodzą od słońca, ale niestety schodzą.
Nałożone, no już nic nie zrobię. I trzymam godzinę. Tak mi poleciła moja znajoma, więc zobaczymy. Już powiedzmy, że trzymam jakieś 10 minut razem z nakładaniem. Nie, dobra, trzymamy godzinę. Która jest godzinka? Mamo, która godzina? Jak wyglądam?
Jezus, okropnie.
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 Czyli co, będzie źle?
Nie wiem.
<laughs> No jakby nie będzie lepiej. Ej, powiem wam, że żałuję, że teraz dłużej nie przytrzymałam. Mogłam trzymać dłużej. Ale dziewczyny mnie straszyły, że wyglądam strasznie, się ze mnie śmiały, więc stwierdziłam, że dobra, zmywam. Niech im będzie. Żeby im wiochy nie robić, bo z nimi jestem na wakacjach, to zmywam. Ale kurczę, szkoda, że nie przytrzymałam dłużej, bo wyglądają naprawdę świetnie. Proszę. Widzisz coś?
No teraz już spoko. Ale mało tego widać.
No mało, bo mnie straszyłaś mało, kurde. Dobra, słuchajcie, straszyły mnie, zmyłam za szybko. Zmyłam po 30 minutach. Wygląda to git. No ale słuchajcie, ja to będę miała tylko na jutro.
Mam piegi, słuchajcie, mam piegi!
Dobra, będę tak robić. Wrócę do Polski. I słuchajcie, będę trzymać godzinę. Albo może nawet jeszcze tutaj zrobię. Fajno. Idę zmyć odżywkę i zbieram się na kolację. Siedzimy sobie już przy sushi barze i jesteśmy tak turbo głodne, że się nie możemy doczekać, aż pan przygotuje nam jedzenie. Prawda?
Bardzo głodna.
Prawda? I mamy tutaj wodę, więc dziewczyny zdrówko. Możemy się tutaj stuknąć na razie wodą, bo czekamy jeszcze na drinki.
O ile przyniosą.
Także cheers, wasze zdrowie i czekamy na sushi. Jestem tak głodna, wszystkie jesteśmy tak strasznie głodne, bo dzisiaj w zasadzie nic nie zjadłyśmy, bo na wycieczce jedzenie było bardzo kiepskie, więc mamy nadzieję, że sushi będzie pyszniutkie. Moja piękna siostra, ale jesteś śliczna.
Wiem, naprawdę, ale
Czasem ludzie ci piszą, że do top modelu możesz iść, nie? Ja myślę, że w ogóle możesz iść z takim właśnie, tak, pięknie.
tak, to myślę, że z taką aparycją piszcie, co myślicie. Na tak czy na nie?
Co się tu stało?
Wyślijcie SMS-a.
Co się stało?
Komar mnie upierdzielił. I wyobraźcie sobie, że zabiłam chyba z 15 wczoraj. Został jeden. Ten jeden się nie dał zabić po prostu. Nie dał się. I ciągle bzyczał nad uchem.
Chciałam powiedzieć, że to ty go przyprowadziłaś tutaj, <laughs> więc nic nie mów, że pogryzł, bo ty go przyprowadziłaś niemalże za rękę.
To nie była moja siatka. To nie była moja siatka.
Twoja, twoja. Pokaż. Patrzcie, co jej się stało.
Ta dolna powieka.
Ej, teraz widać, w którym miejscu cię urysł. Tu.
Tak?
Tu cię urysł, no.
Widzicie? Patrzcie, jaki skurczybyk.
Moja mama przyprowadziła po prostu komara prawie że za rękę. Przysięgam. I mnie pogryzł tak. Na tyłku mam jakieś 10 ukąszeń i to nie na tyłku, tak wiecie, na pośladkach. Tylko on, ja miałam wrażenie, że chce wejść do środka. No masakra. Więc wszędzie, po prostu wszędzie. I to swędzi tak, że nawet sobie nie wyobrażacie. Całe ręce mam pogryzione, całe nogi, a przez całą noc byłyśmy z Natalią pod kołdrą. Ja cały czas w ogóle, bo ja nie mogłam spać kompletnie, bo ciągle słyszałam tego wiela, jak bzyczy. I ja nie mogłam spać, bo się bałam. A moja mama sobie elegancko spała i tylko ma jedno pogryzienie i <laughs> mówi, że jest pogryziona. No normalnie, co za bezczelność. Nie jesteś taka słodka, my jesteśmy słodkie, a ty nie?
To bardzo mi przykro, że nie jestem słodka.
Jesteśmy bardzo słodziutkie,
Ale przynajmniej nie
No absolutnie.
ale wolałabym nie być słodka w tym
pogryziona.
No.
przypadku. I
Gdzie cię Aneta pogryzł? Gdzie cię pogryzł?
Muszę znaleźć, czekaj.
No. <laughs>
Tu.
popatrz na mnie, to u mnie nawet nie trzeba szukać.
Tutaj.
No.
Tutaj.
Ona cała wygląda jak jeden bąbel od komara.
U mnie nawet nie trzeba szukać.
Słuchajcie, teraz sobie leżymy tutaj na naszym tarasie. Pokażę wam w ogóle, jak tutaj jest pięknie, bo mamy swój basen. Zobaczcie. Tutaj mamy basen, bo wróciłyśmy właśnie z śniadania i chwilkę sobie tutaj poleżymy, a później pójdziemy na plażę, bo dziewczyny Poszły już zostawić nam ręczniki, dlatego że tutaj codziennie z mamą wstawałyśmy we dwie o godzinie 6:40, żeby zająć sobie, słuchajcie, leżak na plaży. Każdy tutaj ma ręcznik jakby swój i trzeba było po prostu oddać kartę, wziąć ręcznik i można też te ręczniki wymieniać, żeby mieć czyste. I wyobraźcie sobie, że zostawiłyśmy ręcznik tutaj na balkonie. Wstajemy rano i patrzymy i nie mamy jednego ręcznika, rozumiecie? Ktoś nam ukradł ręcznik, bo za zgubienie ręcznika płaci się 40 dolarów albo... No dolarów czy euro? W sumie to nie ma znaczenia, bo to podobno... No, dolarów. I słuchajcie, ktoś nam ukradł ręcznik, bo widocznie się im zgubił. I po prostu przyszli do nas na taras i wzięli sobie nasz. Czajcie to? I nie mamy jednego ręcznika. No, ale chciałam powiedzieć, że właśnie tutaj trzeba rano wcześniej wstawać, żeby sobie zajmować leżaki. Ja już dawno nie byłam w takim hotelu all inclusive i to jest pierwszy mój taki wyjazd chyba od 10 lat, gdzie po prostu przyjechałam, leżę na leżaku, czytam sobie książkę, tak naprawdę mało co nagrywam, bo sobie właśnie tak chilluję i się relaksuję. Ale tutaj właśnie jest taki, ten hotel to jest taki typowy moloch, jest bardzo dużo ludzi na śniadaniu, obiedzie, kolacji, wszyscy się pchają. Nie ma stolików, właśnie jest ta walka o te leżaki. Oni latają z tymi po prostu ręcznikami, żeby zajmować te leżaki. No i powiem wam, że myślałam, że jak wstaniemy o 6:30, to że będzie po prostu do wyboru do koloru, a tak naprawdę tych leżaków, słuchajcie, na plaży nie było dużo i na basenie widziałam, że już większość tych leżaków było zajętych. Więc dzisiaj ja pierwszy raz nie wstałam zająć leżak, wstała Nati z mamą i dziewczyny mówiły, że już praktycznie nie było żadnych leżaków i że po prostu taszczyły jakieś takie ostatki. Nawet nie, no parasola to w ogóle nie mamy, ale taszczyły po prostu do palmy, żeby w ogóle gdzieś móc się położyć, bo inaczej to jest po prostu tragedia, więc to jest taki typowy hotel z all inclusive, <laughs> gdzie jest po prostu wojna o leżak. No i też wojna jest o stolik na śniadanie i miałyśmy taką sytuację wczoraj, czy przedwczoraj, że właśnie miałyśmy już talerz z owocami na stoliku, a po prostu koleś odsunął ten talerz i sobie usiadł. I my takie, okej, to nasz stolik, on powiedział, że możemy wziąć talerz i iść gdzieś indziej. Więc po prostu średnio jest tutaj tak. Z obsługą też można powiedzieć, że jest średnio, bo na przykład jeżeli chodzi o panie sprzątające, no to są przeurocze, przecudowne, natomiast jeżeli chodzi na przykład o jakieś obsługi na barze czy coś, to tak naprawdę, nie wiem, mam wrażenie, że kobiety tutaj na barze są bardzo niemiłe dla kobiet. Ja doświadczyłam po prostu tego na własnej skórze kilkukrotnie, więc już nawet nie chodzę do baru po wodę, bo my nie pijemy alkoholu w ogóle, więc tylko chodzimy sobie po właśnie wodę gazowaną z limonką. No i właśnie ta pani miała problem z tym, że musi nam dawać wodę gazowaną, a nie drinki, więc ogólnie no niezbyt miło, ale powiem wam właśnie, że już zapomniałam, jak to jest na takim typowym all inclusive i tutaj, mimo że hotel jest bardzo ładny, to nie wróciłabym tutaj i właśnie dziewczyny też mówią, że już by tutaj nie wróciły i że to jest nasz pierwszy i ostatni raz na Dominikanie, bo zdjęcia są Wszystkie piękne i tak dalej, ale na żywo nie wygląda to tak super. Więc gdyby nie to, że naprawdę odpoczywamy sobie, czytamy książki, jesteśmy razem, to byśmy troszkę były wkurzone, ale ja i tak się cieszę, bo to są, tak jak powiedziałam, moje takie jedyne wakacje, gdzie mogę poleżeć, poczytać i jest naprawdę fajnie, bo mogę nic nie robić. Nawet w sumie nie ma gdzie tutaj pójść zrobić zdjęć, bo nie ma takich pięknych miejsc, na przykład jak na Seszelach. No Nati mówi, że ta plaża wygląda tutaj tak jak we Władysławowie. Oczywiście są piękne palmy, ale kurczę, jest straszny syf na plaży.
Ale sama plaża, chodzi mi tylko i wyłącznie o piasek i wodę.
No, no.
Kolor wody jest taki
A woda naprawdę, woda jest taka mocno syfska, bo bardzo dużo glonów wpływa. No to nie jest ich wina, ale to jest takie, wchodzisz do wody i te glony tak ci po prostu o te stópki otulają.
fajnie otulają twoje stopy.
Fuj, ja mnie to strasznie obrzydza. No, więc tak to wygląda po prostu, że nie ma takiej czystej wody, tylko pływają te glony. Kurde, czuję, że mnie tutaj już upierdzielił komar. A powiedz, jak ci się podobają zdjęcia, które ci zrobiła twoja córka?
Ładne.
Mhm, na pewno, nie podobają ci się, co ci zrobiłam.
Nie, dodam sobie później. Dodam. Teraz dodaję sobie takie. Możesz mi tam polejkować.
No, polajkuję ci, oczywiście, że ci polajkuję, pokaż.
Co? Już dodane.
Ale pokaż, jakie dodasz.
Ale na Insta Story.
Z basenem na Instastory.
A, no jest to sorry. Słuchajcie, przypłynęła do nas piłka, więc odbijamy z mamą. Ja już tak z 15 minut stwierdziłam, że nagram nasz mecz. <laughs> Jeszcze raz!
Nie idzie nam.
No, ale wcześniej ładnie robiłyśmy. No nie!
Ewidentnie to presja kamery.
Teraz pokażę Wam nasz pokój, który jest cudny. Mamy dwa duże łóżka i fantastycznie, bo myślałam, że będę spać na kanapie, bo się dołączyłam do dziewczyn, do wakacji. Tutaj mamy bardzo, bardzo długi blat, na którym stoją dwa Jezusy, prezenty. Moja Nati kupiła swojemu chłopakowi i jego rodzicom. Ładna jest ta figurka. I tutaj mamy kawę, herbatę, można sobie tutaj zrobić, nigdy tego nie robiłyśmy. Minibar, <laughs> nasze półki, które już tutaj są troszeczkę rozwalone. Więc pokój jest całkiem przestronny. Tutaj jest łazienka, w której już dużo się dzieje. Ja też tam nagrywałam, więc widzieliście. Ale najfajniejsze jest to, co dzieje się tutaj. Zobaczcie, mamy swój prywatny basen. Tutaj mamy taras. Mama się już grzeje?
Chłodzę.
A, chłodzisz, chłodzisz. I tutaj zobaczcie, jaki mamy piękny basen. I to jest naprawdę cudowne, bo tutaj po plaży przychodzimy sobie odpoczywać, co?
Dokładnie.
Basen chyba najfajniejszy ze wszystkiego.
Po południu tak.
Po południu tak, no. Więc zobaczcie. Ten taras jest całkiem spory, no ale basen rewelacja. A tam jest basen Dla wszystkich i tam jest zawsze hardcore, więc ten tutaj jest idealny. Słuchajcie, jesteśmy już w samolocie i nasza podróż dobiega końca, ale właśnie dostaliśmy komunikat, że mamy opóźnienie, ponieważ myślałyśmy, że powiedzą, że przez nas, bo nie wiem, jak to się stało, ale siedziałyśmy pod gate'em. I nie wiem, po prostu jakby nas zamroczyło. Nie słuchałyśmy komunikatów, nie patrzyłyśmy na godzinę, aż nagle zaczęli nas wywoływać i cały samolot ludzi na nas czekał, więc weszliśmy jako ostatnie i nas jeszcze prowadzili, biegłyśmy za panem, żeby zdążyć do samolotu i teraz się okazało, że samolot ma opóźnienie i już się bałyśmy, że powiedzą, że przez nas i że wszyscy po prostu będą wściekli, bo to jest cały samolot Polaków, no bo to jest samolot czarterowany. Ale się okazało, słuchajcie, że jeden pan był tak pijany, że musieli go wysadzić z samolotu i teraz szukają jego bagażu, żeby po prostu móc lecieć bez niego. To może teraz ciebie upiję, żeby cię tutaj zostawić.
Szampana poproszę.
Szampana?
Szampana.
Ale to nie to tak, żeby cię tutaj wysadzili.
A to nie zdążyłabym tak szybko się opić.
Zostaniesz na Dominikanie. Hej, hej. Ja już wróciłam do domu i powiem wam, że jestem tak nieprzytomna. Ani sekundy nie spałam w tym samolocie. I czuję się tak, jakbym po prostu była pijana i słuchajcie, jedyne co zrobiłam dzisiaj, to przyjechałyśmy do domu tutaj z mamą. Przez chwilkę posiedziałyśmy i ja pojechałam naładować samochód, podłączyć do ładowania. Wróciłyśmy z mamą, mama wzięła walizki, jeszcze posiedziałyśmy jakieś 20 minut, zawiozłam mamę na dworzec Uberem. Pojechałam na stretching, bo stwierdziłam, że po prostu muszę coś ze sobą zrobić, muszę się porozciągać. I tutaj zobaczcie, nawet jeszcze się nie wykąpałam, a minęło z 5 godzin, bo przyszłam i po prostu zasnęłam. Jestem tak nieprzytomna. Jeszcze pozwoliłam mojej mamie leżeć na mnie w samolocie, bo wiedziałam, że ja i tak nie będę spała. I czuję po prostu, że mam tak ścierpnięte ciało, że to jest niewiarygodne. Wyglądam okropnie, serio, po prostu czuję się tak źle. Jeszcze nie zażyłam tych tabletek właśnie, które zapobiegają gromadzeniu się wody, bo nie mogę ich znaleźć, a nie chce mi się grzebać w walizce, więc chyba dzisiaj sobie po prostu odpuszczę, nie będę regularna. Fajnie, że jestem w domu, naprawdę cieszę się, ale kurczę, w Warszawie mnie tak zaskoczył śnieg. No nie spodziewałam się takiej zimnicy, bo jak wyjeżdżałam, to by było z 6 stopni. W domu po prostu do żarcia nie ma nic, więc jadłam po prostu dzisiaj jakieś ostatnie sucharki, które miałam, które chyba moja siostra Natalia kupiła. A teraz idę na pazury, bo byłam już umówiona i mam trochę odrost. W sensie no mam odrost i Mam teraz takie nagrywki różne, więc chciałabym mieć ładne paznokcie, ale dzisiaj na pewno nie zrobię Frencha, bo zawsze noszę, no wiecie, jakie mam pazury, to oczywiście mi się nie chce ostrzyć jak trzeba. Zrobię zwykłe, najzwyklejsze, po prostu takie półpermanentne, żeby było jak najszybciej, żeby były ładne, żeby nie było odrostu. Wracam, powieszę pranie. Myślałam, że tutaj w tym filmie, przepraszam, jeszcze Wam pokażę, jak ogarniam tą walizkę. <laughs> Bo słuchajcie, ja się nigdy nie mogę zmotywować. I po prostu ten gnojek mi leży na środku cały czas. Najdłuższy mój rekord to chyba miesiąc. Walizka leżała na środku, centralnie na środku. I dzień w dzień koło niej przechodziłam. Frania w niej spała z Bogdanem. Wylegiwali się tam, więc mam nadzieję, że teraz tak nie będzie. Więc pomyślałam sobie, że przy Was to zrobię, żeby się zmotywować, ale nie zrobię tego w tym filmie, bo nie mam zielonego pojęcia, co jest w tym vlogu. Jak nagrywam takiego vloga, słuchajcie, wyjazdowego, dłuższego, w sensie dłuższego, nie wiem ile on będzie miał, to po prostu ja nie pamiętam już, co jest w tym vlogu, słuchajcie, mam taką pamięć. Nie pamiętam, co jest w tym vlogu, więc nie mam pojęcia, ile tam jest materiału, a też nie chcę, żeby ten vlog trwał 100 godzin, więc umówmy się tak, że jutro zacznę nowego vloga i zacznę od oporządzenia walizki. Powiem Wam, że kurde, po powrocie też dopadła mnie szara rzeczywistość. Tutaj chyba mam 1% baterii, więc może się urwać od tak. Jeśli się urwie, to <laughs> dziękuję Wam za oglądanie, ale nie mam siły zmieniać baterii, wybaczcie mi. A jeśli się nie urwie, to Wam dokończę. Ale dopadła mnie szara rzeczywistość. Oczywiście po powrocie do domu moja mama jechała do moich sióstr, żeby się z nimi spotkać. Nati jechała do chłopaka, a ja przyjechałam do domu. No i oczywiście co? Jestem sama, nikt na mnie nie czeka, nikt nie cieszy się, że wróciłam. To jest takie trochę przykre, powiem Wam, że to jest taka właśnie ciemna strona bycia singlem, mimo że ostatnio staram się Wam przedstawiać to pozytywnie, ale są też takie właśnie smutne momenty, a ten smutny moment właśnie dostrzegam teraz, bo nie ma psów ze mną w Warszawie, bo są w Krakowie z Michałem, a nie opłacało mi się po prostu jechać tam, wracać, kiedy po prostu za 2 dni jadę, więc strasznie mi się zrobiło przykro, jak tak właśnie sama tutaj muszę teraz siedzieć, w sensie no nie muszę, mogę gdzieś iść, no ale ogólnie nie mam siły, <laughs> jestem wyrąbana. Dla mnie to jest przerażające, jak tak się wchodzi do domu, jest taka pustka, nicość, cisza, wszystko się słyszy, co się dzieje u sąsiadów, bo nawet jak są psy i nawet coś tam stuknie, to zawsze się myśli, że to psy, bo to łobuziaki. No, też bardzo się za nimi stęskniłam i w sumie pierwszy raz chyba tak mam, że wracam do domu i ich nie ma, więc powiem Wam, że tak wróciłam i cieszyłam się, że wróciłam do Polski. Odpoczęłam sobie naprawdę na maksa, to były takie wakacje właśnie, jakie chciałam, takie wakacje na leżaczku, z książką, przeczytałam 2 książki, troszkę mi zabrakło, mogłam wziąć 4. Wróciłam taka naprawdę pełna radości do tej Warszawy, ale właśnie tak mnie to dobiło troszeczkę po powrocie do domu, że jestem sama i właśnie w takich momentach ta Samotność właśnie nie jest fajna i jest po prostu przykro, tak najzwyczajniej w świecie smutno, więc też chcę, żebyście wiedzieli, że ja też miewam moment taki, że jest mi gorzej, jest mi smutno i że nie zawsze jestem w stanie się nastroić pozytywnie, mimo że mam taką naturę, ale no są takie po prostu momenty, że człowiek tak wraca i sobie myśli, kurde, że smuteczek po prostu. Dobra, kochani, kończę. Idę na te pazury. Nie wiem, czy ja tam nie zasnę. Nie lubię kawy, ale chciałabym się napić kawy, ale później nie zasnę, więc to jest bez sensu, więc się przemęczę. Jutro Wam pokażę, jak będę nagrywać vloga, jakie pazy żem zrobiła. Miłego dnia i wieczoru Wam życzę. Pa, pa!